Run.
No to chyba dzisiaj nici z poszukiwań, coś mi się wydaje. Ale lipa, duża fala. Myślałem, że będzie mniejsza, słuchajcie. Słuchajcie, jadę na Stogi po raz trzeci, trzecie podejście. Mam nadzieję, że tym razem fal nie będzie. Sprawdzałem na Brzeźnie, jest delikatna fala. Zbir w Pacyfiku ma flautę. Zobaczymy, jak będzie na Stogach. Do zobaczenia w wodzie przy pierwszym sygnale. Zobaczcie, jak woda podmyła piasek. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze na Stogach. Nie wiem, czy to widać. Ale jestem już w wodzie. Wbijam i zaczynam. Grosik. Chyba czwarta monetka. W sumie mam jakieś chyba dziewięć groszy albo osiem. Jedziemy dalej. Sygnał bardzo niemrawy i wpada dwadzieścia groszy. Chodzę trochę głębiej. Tam przy brzegu jest dużo sygnałów, ale fala jest za duża. A tutaj jest tak w miarę spokojnie, ale z kolei jest pusto. Normalnie praktycznie nie ma, nie ma sygnałów. Ła, zobaczcie, nie ma fal. Po raz pierwszy od dwóch tygodni. Jestem z bratem na wypadzie, ale jak na razie słabo. Chodzę z dwadzieścia minut, słuchajcie, dwie pięciogroszówki i teraz jakaś moneta mi wpadła. Ale to chyba To nie jest Polska. Tak, jeden cent. Jeden cent. Słoweńsko. Jeden cencik. Waluta zachodnia wpada. Jedziemy dalej. Wpada grosik. Grosik, mam nadzieję, że na szczęście. dziesięć groszy z brzegu wpada. Myk do skarbonki. Mam taki sygnał. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć. W miarę płytko. Zobaczymy, co to będzie. Ile masz?
dwieście groszy.
O matko. A ja coś tutaj chyba przed chwilą wygrzebałem, czy mi się wydaje. O, fajny sygnał. Kawał al-, amelinium. Pokaż, dwieście groszy twoje. To jest dzisiaj nominał. A panie. Zazdroszczę.
dziewięćdziesiąty któryś. Nawet nie widać.
Sygnał trzynaście. Taki dwanaście, trzynaście. I jest złotóweczka. Cała czerwoniutka. Lecimy dalej. Tej dziury na samym brzegu. No nie wierzę. To jest chyba pięć złotych z rybakiem. P R L ka. Kurka wodna, nawet nie mogę wyjąć. No patrz, no. Aluminiowa, bo była, biła wysoko.
Nie było aluminiowe? Aha, jest rybak.
pięć złotych. Siemaneczko. Dzisiaj kolejny wypadzik na stogi. Pochodzę sobie troszeczkę przy brzegu, może trochę pójdę głębiej. Który to już wypad z piąty czy szósty. Już ciężko zliczyć, na którym jestem. Słaba pogoda była, fale, ale dzisiaj, słuchajcie, jest flauta. Zresztą widzieliście, jakie fale były wcześniej, jak tutaj się wybierałem na stogi. Dzisiaj są warunki idealne. Pokopiemy troszeczkę. Dobra, widzimy się przy jakimś sensownym pierwszym sygnale. Pierwszy sygnał i pierwsza monetka. Grosik. Lecimy dalej. Zobaczcie, sygnał osiemnaście z takim delikatnym popiardywaniem żelaza i mamy chyba jakąś ukraińską monetę. pięćdziesiąt kopiejek.
Dokładnie. Do następnego. Patrzcie, <laughs> co złapałem. Aż szok, że nie uszkodziłem tej rybki. Flądra. Zajmuje całe sito dosłownie. No, leci. Pyk. No, daleko nie popłynęła. Sygnał dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. No. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ach, może jakaś P R L-ka. Ostatnio, słuchajcie, no to zresztą widzieliście już. Ten rybak mi wpadł, pięć złotych z rybakiem, ale oczywiście podczas nagrywania padła mi bateria standardowo, bo na takim mrozie naprawdę te baterie długo nie wytrzymują. A tutaj tylko tak jest. Mam nadzieję, że się nagrywa, bo z tą kamerą mam ostatnio same problemy. Haha. Jest sreberko. Tak, są punce tutaj. I jakieś kamyczki. Także opłacało się przyjechać. Super. Mega wypad. Tego się nie spodziewałem tutaj, naprawdę. Tyle razy tutaj chodzone było. Bomba. Pokażę wam później jeszcze z bliska. Zobaczcie, ten pierścioneczek tutaj sobie z bliska. Sreberko, jakieś kamyczki. Mam nadzieję, że uda mi się go oczyścić. To będzie ładnie się prezentował. Jak go uda mi się jakoś doczyścić, to wrzucę wam jeszcze foteczki, jak będzie czysty. No i fajny fancik. Już mi się podobał wypad. Naprawdę. Wiecie, chyba nie ostrzy kamera. Zobaczcie, słuchajcie, sygnał dwanaście na samym brzegu. Złotóweczka. dziewięćdziesiąty czwarty. Pozdrawiam, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik. I jedziemy dalej. Kolejnego grosza. Na bogato. Słuchajcie, pięć groszy. Wpada mi jeszcze wcześniej, słuchajcie, zawleczka. I zobaczcie, ja nie mogę jej normalnie wyjąć. Tam się gdzieś zaklinowało, tak? To coś zaczepiło. Chodzę z nią już chyba z pół godziny. Ale na koniec wypadu ją wyciągnę. Słuchajcie, standardowo pada mi kamera. Wpada taki kolczyk, szajsowaty. To jest jakiś badziew. Teraz jak coś będę miał, to będę wam robił takie co parę sygnałów, raporty telefonem. Jedziemy dalej. Zobaczcie, sygnał siedemnaście i wpada. To chyba jest żabka.
Coś takiego. Potem może jak to oczyszczę, to pstryknę jakieś foty lepsze. Słuchajcie, wpadają jakieś klepaczki, złotóweczka. Jakieś sygnały są. Jedziemy dalej. Słuchajcie, kolejna złotóweczka, jakieś dwudziestki, dziesiątki. Chyba też jeszcze jest jedna pięćdziesięciogroszówka, ale chyba gdzieś mi uciekła. No, także coś tam jest. Lecimy dalej. Słuchajcie, wpadła dwudziestogroszówka na sam koniec i ta pięćdziesiątka, co, co to gdzieś mi się zapodziała, znalazłem ją. Także kończę, słuchajcie, na dzisiaj. Ech, tam już mam odłożony sprzęt. Chodziłem tutaj po lewej stronie na stogach. Szedłem sobie głównym wejściem. Szedłem sobie potem tutaj tak blisko brzegu. Jak odszedłem, tak ja wiem, na pięćdziesiąt metrów, to tak zacząłem sobie chodzić z zygzaczkiem tutaj. Ech, wypad całkiem udany, pierścionek fajny. Zaraz go wam pokażę jeszcze na jakichś zdjęciach. Postaram się też go oczyścić. Zobaczycie, jak wygląda oczyszczony. Mam nadzieję, że, że będzie wyglądał lepiej. No i co? Do następnego wypadu. Pozdrawiam. Witajcie na podsumowaniu tych wszystkich <laughs> moich wypadów. Eee, słuchajcie, tutaj są takie monetki. Niektóre są, nagrywałem, niektóre na pewno nie, bo, bo po prostu z tą kamerą swoją mam problem. I co my tu mamy? Około siedem złotych z hakiem. Tam tych groszaków nie liczyłem. pięć złotówek, jedna pięćdziesięciogroszówka, trochę dwudziestek, dziesiątek. A i tutaj miedziaki. Także to jest taka kasiorka współczesna. Co my tu mamy jeszcze? Jakaś taka e, ukraińska moneta, jeden cent. E, taka jakaś wpinka. Tutaj te pięć złotych z rybakiem. A to wam jeszcze jakieś foteczki pstryknę lepsze, żeby coś było lepiej widać. Jakaś taka mm, przynęta wędkarska. No i przechodzimy do fajnych fancików. Słuchajcie, fantem tych wypadów jest ten pierścioneczek, sreberko. Eee, z ostatniego wypadu, czy przedostatniego, już nie ogarniam, terek było. Także fajny fancik. No i ten kolczyk, ale to jest niestety tandeta. Także to tyle z tych wszystkich wypadów. Wkrótce, słuchajcie, kolejne filmy. Na pewno z Brzeźna, może z Sopotu. Także jeżeli nie chcecie przegapić, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Jakiś komentarz też mile widziany. Do następnego. Pozdrawiam, hej.